Jaś mnie w życiu też ustawić chce, bo kocha mnie, bo kocha mnie. Ja się złości, złości, tak jak mało kto, bo do uczciwości mnie namawia wciąż. Jaś ma punkt, na który ile tu wciąż przytakuje mu.
Bo chwilowo to jesteś jak ta dziura w bucie, że szkoda dla ciebie mi słów. Ty nie myśl, że dasz mi abonament na szczęście, że skruszysz z mego ciała lód. Ja nie mam ochoty do tego zamyśla, no chyba że zdarzy się cud. W miasteczku każdy wiedział, że on mógłby dostać takie dwie, a ten, co wcześniej chodził z nią, to tylko śmiał się, tylko klął. Co ona była blada tak i drobna tak jak w polu mak, a on chciał dobrze i miał sklep i serce dał jak ciepły chleb.
I idą, i płyną, póki nie przeminą. Każdy swoje sprawy, trochę dla zabawy popycha przed siebie po zielonym niebie, a ja leżę i leżę i leżę i nikomu nie ufam, nikomu nie wierzę, a ja czekam i czekam i czekam. Ciszę wplatam we włosy i na palce nawlekam, na palce nawlekam. Między ciszą a ciszą sprawy się kołyszą.
Z każdego wydarzenia tak naprawdę od samego początku, kiedy rozpocząłem pracę w urzędzie w 2018 roku, w marcu, rozpoczęła się tak naprawdę pewna taka współpraca z panem Henrykiem, takie nasze zażyłe stosunki związane z tym, że pan Henryk zawsze na każde wydarzenie miał stosowny wiersz. Wiersz mówiący o wydarzeniu, mówiący o patriotyzmie, religijności naszego regionu.
Ja chciałbym w imieniu swoim własnym i też starosty sokólskiego Piotra Rećko podziękować Tobie, Henryku, za wzbogacanie kulturowe naszego powiatu, a szczególnie gminy Dąbrowa Białostocka. Chciałbym podziękować Ci za świat, który kreujesz w swoich utworach. Świat, w którym ludzie są prości i dobrzy, gdzie zawsze świeci słońce, Gdzie Najwyższy obdarza łaską ludzi pracujących na ziemi, ludzi, którzy są tak naprawdę najbliżej natury, najbliżej siebie, najbliżej Boga. Świat lat dziecinnych, taki prosty, taki miły, do którego każdy z nas chętnie wraca.
Witam wszystkich tu zebranych. Dziękuję za słowo o mnie dla pana burmistrza, dla dyrektora Domu Kultury i dla pana wicestarosty naszego. Życzę wszystkim dużo zdrowia i dziękuję za te wspomnienia o mnie, o moich pisanych wierszach.
I dziękuję za promowanie gminy w różnych aspektach Dąbrowy Białostockiej oraz za wkład pracy na rzecz upowszechnienia czytelnictwa i promowania kultury słowa. Podpisano burmistrz Dąbrowy Białostockiej Artur Gajrewicz. Przyjmie pan też dla burmistrza. Dla przyjaciela może pan napisać, jeżeli pan tak uważa.
Linia iSokolkaeu. Napisał Henryk Stankiewicz. Droga Harasimowicza Różanistok. Dworzec w naszej wiosce Harasimowicze. Różanistok.